Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Architektury i przy okazji ogłoszenie wyników po konkursu. Przeczytam werdykt sądu konkursowego w całości, tak jak został on spisany i brzmi następująco. Werdykt sądu konkursowego konkursu na opracowanie koncepcji programowo-przestrzennej i urbanistyczno-architektonicznej obszarów poprzemysłowych w przestrzeni Śródmieście 6A w Opolu. Sąd konkursowy w składzie: architekt Andrzej Duda, SARP Katowice, przewodniczący sądu konkursowego. Arkadiusz Wiśniewski, prezydent miasta Opola. Maciej Wujec, zastępca prezydenta miasta Opola. Architekt Beata Wartenberg, naczelnik Wydziału Urbanistyki i Architektury Urzędu Miasta Opola. Aneta Werner-Wilk, naczelnik Biura Urbanistycznego Urzędu Miasta Opola. Architekt Zbigniew Bomersbach, Biuro Architekta Miejskiego Urzędu Miasta Opola. Piotr Merta, naczelnik Wydziału Gospodarki i Innowacji Urzędu Miasta Opola. Architekt Henryk Zubel, SARP Katowice. Architekt Ewa Oglęcka, SARP Opole. I ja już byłem wymieniony. Sąd konkursowy zdecydował o nieprzyznaniu pierwszej nagrody w konkursie. Nagrodzone prace zostały przyznane jako dwie drugie nagrody. Pracę równorzędną, drugą nagrodę otrzymuje praca numer 2, to jest praca tutaj ta w jasnym kolorze. Drugą równorzędną nagrodę również otrzymuje praca numer 3, to są równorzędne projekty. Trzecią nagrodę otrzymuje praca numer 6, wyróżnienie równorzędne otrzymuje praca numer 1 i wyróżnienie równorzędne praca numer 8 i wyróżnienie równorzędne praca numer 9. Opinię sądu konkursowego do drugiej nagrody. Może przeczytam od pracy numer 2. Drugą nagrodę równorzędną w wysokości 20 tysięcy złotych przyznano pracy oznaczonej numerem 2. Nagrodę przyznano za wykreowanie zdecydowanej, mocnej koncepcji urbanistycznej polegającej na podziale terenu na dwie kontrastujące ze sobą strefy zabudowy. Strefę równorzędnej zdyscyplinowanej zabudowy biurowej stanowią barierę urbanistyczną oddzielającą tereny kolejowe od miasta. Strefę luźnej zabudowy w obszarze trójkąta między ulicami Ozimską i Plebiscytową. Strefa ta o charakterze zaskakująco kontrowersyjnego parku urbanistycznego łączy w sobie śmiały sposób nową zabudowę i starą, zabytkową i zieleń, tworząc unikalną przestrzeń publiczną w mieście. Praca numer 3, druga nagroda równorzędna. Drugą nagrodę w wysokości 20 tysięcy przyznano pracy oznaczonej numerem 3.
Nagrodę przyznano za czytelny i uporządkowany układ przestrzenny z trafnie zaproponowanymi dominantami wysokościowymi i przestrzennymi, dobre wkomponowanie istniejącej zabudowy do nowego układu urbanistycznego i powiązanie zespołu kładką pieszo-rowerową ponad terenami PKP z ciągiem komunikacyjnym w kierunku usług oraz osiedla Armii Krajowej. Całościową próbę rozwiązania układu komunikacji pieszej, rowerowej i kołowej z uwzględnieniem kolejki miejskiej oraz docelowego przebiegu obwodnicy śródmiejskiej. Trzecią nagrodę otrzymuje praca numer 6 i to jest nagroda w wysokości 18 tysięcy złotych. Trzecią nagrodę przyznano za trafne zdefiniowanie stref inwestowania ze szczególnym podkreśleniem lokalizacji obiektów biurowych wzdłuż ulicy obszaru kolejowego w powiązaniu z przystankiem szybkiej kolei miejskiej. Wyróżnienie równorzędne dla pracy numer 1. Nagroda w wysokości 4000 zł i wyróżnienie przyznano za pokazanie sposobu na utrzymanie zielonej strefy po obu stronach trasy kolejowej i za propagowanie elementów ekologicznych ściśle powiązanych z architekturą. Wyróżnienie równorzędne dla pracy numer 8, nagroda w wysokości 4000 zł. Wyróżnienie przyznano za walory plastyczne koncepcji przedstawionej w czytelny sposób podzielony teren oraz na regularne kwartały zabudowy oraz rozwiązanie zdyscyplinowane, pozwalające na dużą swobodę architektoniczną. Wyróżnienie równorzędne dla pracy numer 9, nagroda w wysokości 4000 zł. Wyróżnienie przyznano za czytelny podział terenu na strefy funkcjonalne i przyjęcie proponowanego układu komunikacyjnego. To jest werdykt sądu. Głos.
Dzień dobry, witam serdecznie. Krótki komentarz. Czekaliśmy z takim sporym oczekiwaniem, jeżeli chodzi o wynik przedstawionych pomysłów i o to, co one nam pokażą. Myślę, że wczoraj mieliśmy ciekawe, bardzo konstruktywne rozmowy o tym, które z prac docenić, które z prac niosą takie wartości, które potem chcielibyśmy uwzględnić. Dla nas prace, które zaproponowaliśmy, będą stanowiły podstawę do przygotowania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w tamtym miejscu i zagospodarowania tego terenu. Tak jak mówiłem, waga tego terenu dla rozwoju miasta jest ogromna, blisko centrum miasta, duża działka, która oczywiście ma swoje niedogodności i utrudnienia w zagospodarowaniu, co widać po też zaproponowanych pracach. Natomiast dzięki temu konkursowi mamy też dodatkowe informacje, dodatkowe pomysły na to, jak z tymi niedogodnościami sobie poradzić i też myślę, że dają nam te wyniki odpowiedź na pytanie na to, czy to, co myśleliśmy o tamtym terenie, czy to rzeczywiście jest możliwe, jest zasadne, czyli takie centrum usługowo-biurowe, nowe centrum miasta w świetle prac, które zaproponowano, pokazuje, że jak najbardziej. Oczywiście pozostanie sporo dylematów do rozstrzygnięcia, stąd też brak przyznania pierwszego miejsca. Żadna z prac nie była zupełna, żadna z prac nie pokazała, nie rozwiązała tych problemów wszystkich, o których mówiliśmy, tych dylematów, przed którymi planistycznymi stoimy. Natomiast dzięki dyskusjom, dzięki przedstawionym pracom urbaniści miejscy za chwilę będą mieć na pewno lepszą podstawę do tego, aby przygotować plan zagospodarowania przestrzennego, a my żebyśmy mogli rozpocząć uzbrojenie tamtego terenu do tego, żeby go szybko zagospodarowywać.
Co nie zostało na przykład rozwiązane?
To jest tak, pytanie o funkcję mieszkaniową, która się w niektórych pracach pojawia, w niektórych nie. Czy ona powinna w tamtym miejscu być, jak powinna być umiejscowiona? Dominuje, mamy takie dwie linie zabudowy wzdłuż ulicy Ozimskiej, gdzie rzeczywiście uwzględnia się tą zabudowę mieszkaniową, bo ona już tam jest, plus zabudowę taką usługową w sensie usług nauki, budynek Politechniki Opolskiej. I ściśle zabudowa biurowa, być może taka dwurzędowa z zabudową mieszkaniową proponowana wzdłuż torów kolejowych, które są wzdłuż tej osi torów kolejowych. Pojawiają się również propozycje terenów zielonych, które by były takim odbiciem lustrzanym placu teatralnego, bo jak Państwo spojrzycie na ten teren, to on jest w osi ulicy Orląt Lwowskich i ulicy Ozimskiej, które dochodzą do placu teatralnego, więc to odbicie tego terenu zielonego w tamtym miejscu też mogłoby się pojawić. Natomiast żadna z prac nie daje ostatecznej odpowiedzi, bo o to Pan pytał, jak te funkcje powinny być umiejscowione. Daje pewne preferencje, pokazuje możliwości, pokazuje uwzględnienie, ale po dyskusjach, które odbyliśmy, rzeczywiście nie byliśmy przekonani, że jednoznacznie pokazano. Chociaż są mocne argumenty mówiące za pewnymi rozwiązaniami. To się pojawia w pracy drugiej i trzeciej, które zajęły ex aequo miejsca drugie.